Różnorodność jest niejako wpisana w D N A naszej firmy. Jesteśmy organizacją międzynarodową, która czerpie z bogactwa wielu kultur, narodowości, osobowości. Podpisanie Karty Różnorodności jest potwierdzeniem tylko naszej otwartości, nie tylko na płeć, wiek, pochodzenie, wyznanie, ale przede wszystkim na drugiego człowieka, na jego światopogląd, opinię. W naszej firmie różnorodność ma kluczowe znaczenie. Stawiamy na budowanie zespołów, w których ludzie mogą swobodnie rozmawiać na różne tematy. W Colliers nie oceniamy, a uczymy się siebie od siebie nawzajem, a słowem klucz we wszystkim, co robimy, niezmiennie pozostaje otwartość.
Dlaczego podpisaliśmy Kartę Różnorodności? Właściwie to zadaję sobie to pytanie, dlaczego zrobiliśmy to dopiero teraz? Fundamenty, które leżą u jej podstaw, a więc idea równości każdego człowieka, równe traktowanie każdego pracownika, powinny być drogowskazem dla każdej firmy. Różnorodność jest głęboko zakorzeniona w naszej skandynawskiej kulturze. Bank D N B chce być firmą, która kształtuje rzeczywistość, a nie się do niej dostosowuje. Stąd w ostatnim czasie podjęliśmy szereg działań związanych z urlopami rodzicielskimi. Z jednej strony chcielibyśmy zachęcić panów do częstszego ich wykorzystywania, wydłużając dla nich okres płatnego urlopu do dwudziestu tygodni. Z drugiej strony chcielibyśmy zachęcić panie, młode mamy do szybszego powrotu do aktywności zawodowej. Oferujemy im skrócenie czasu pracy, czasu pracy dla rodziców z małymi dziećmi.
Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Zabratańska i jestem prezeską Innej Fundacji. Różnorodność jest wartością samą w sobie i jest dla każdego. Bardzo bliskie jest nam to, co powiedział o niej Norman Davies, mówiąc, że wiedza o niezwykłości różnorodności czasów, w których żyjemy, jest najlepszą strażniczką przed niesprawiedliwością stereotypów. Dlatego niezmiernie cieszymy się, że Inna Fundacja dołączyła do grona sygnatariuszek i sygnatariuszy Karty Różnorodności. To bardzo ważne i potrzebne, aby jak najwięcej podmiotów i organizacji wspierało i promowało tę ideę i dawało dowody na to, że różnorodność działa i jest sprawą nas wszystkich. My rozumiemy ją bardzo szeroko. To dla nas szacunek, empatia, akceptacja i zrozumienie dla praw człowieka. I do takiej różnorodności Państwa zapraszamy.
Witam Państwa serdecznie. Ewa Buczyńska, firma LIDEX, tegoroczny sygnatariusz Karty Różnorodności. A LIDEX to usługi tłumaczeniowe i konferencyjne i głównie tymi usługami od lat pro bono wspieramy różne środowiska. Jednak w sposób szczególny chcielibyśmy wspierać osoby głuchonieme i osoby niewidome poprzez popularyzację tak bardzo potrzebnych im usług jak tłumaczenia migowe i audiodeskrypcja. A LIDEX to firma z sektora małych i średnich przedsiębiorstw, a ponieważ takich firm mamy już w Polsce ponad dwa miliony, dlatego chciałabym, by LIDEX stał się dobrym przykładem tego, że także mali i średni realizują wiele cennych, wartościowych inicjatyw na rzecz zrównoważonego rozwoju. Ostatnio dużo mówi się o sile kobiet, co nie ukrywam, bardzo mnie cieszy, ale ja dzisiaj chciałabym powiedzieć o sile małych i średnich polskich firm, zaangażowanych, ambitnych, pełnych dobrej energii, chcących pomagać także w dzisiejszych trudnych okolicznościach. Drodzy Państwo, wykorzystajmy tę siłę. Razem możemy zdziałać wiele, wiele dobrego.
Cieszę się bardzo, że nasza firma Rödl Partner mogła brać udział w takim prestiżowym projekcie jak Karta Różnorodności. Jest to właściwy kierunek w rozwoju odpowiedzialnego biznesu. Wyjątkowością naszej organizacji jest fakt, że sto procent zarządu to kobiety, a także siedemdziesiąt procent menadżerów w Polsce to także kobiety. Naszym wyzwaniem to jest wiek i, y, różnice międzypokoleniowe, które dają nam szansę, a jednocześnie inspirację do dalszego rozwoju.
Jestem bardzo szczęśliwy, że w marcu podpisaliśmy Kartę Różnorodności koordynowaną przez Forum Odpowiedzialnego Biznesu. To jest dla nas bardzo wielki zaszczyt, że mogliśmy dołączyć do firm, organizacji, które przestrzegają zasad różnorodności. Myślę, że ta wartość dotycząca różnorodności jest bardzo ważna i zarówno dla firm, jak i dla organizacji, szczególnie w dzisiejszych czasach. Jeszcze wtedy nie myśleliśmy o pandemii. Teraz w okresie pandemii i myślę, że po okresie pandemii zarządzanie różnorodnością, zarządzanie wielokulturowością będzie obowiązkiem każdej firmy. Myślę, że to nie będzie tylko i wyłącznie obowiązek, ale również przywilej. Tak my to traktujemy. Dlatego też cała społeczność S G H Jest bardzo zadowolona, że została podpisana Karta Różnorodności. Był to dalszy krok dotyczący społecznej odpowiedzialności naszej uczelni.
Dzień dobry, nazywam się Joanna Lenartowicz i jestem menadżerem personalnym w firmie Tesco. Pracuję tutaj od dwudziestu lat i od zawsze wszyscy byli tutaj mile widziani, niezależnie od rasy, pochodzenia, wieku, płci czy zainteresowań. Dzięki temu udaje nam się budować różnorodne zespoły, które mogą lepiej reagować na różne potrzeby naszych klientów. Jedną z naszych ważniejszych wartości jest traktujemy innych tak, jak sami chcemy być traktowani, co oznacza dla nas w praktyce, że szanujemy siebie nawzajem za to, jacy i kim jesteśmy. Budujemy taką kulturę organizacyjną, w której każdy może czuć się bezpiecznie w pracy i może rozwijać swoje umiejętności i talenty. Mój aktywny udział w budowaniu zróżnicowanej kultury w Tesco rozpoczął się równo dziesięć lat temu, kiedy miałam przyjemność prowadzić projekt tworzenia zróżnicowanej kultury, której celem było zwiększenie zatrudnienia osób niepełnosprawnych. Na początku trwania projektu było dużo wątpliwości, ponieważ firma, która zatrudniała wówczas trzydzieści tysięcy osób, miała zatrudnionych tylko sto osób niepełnosprawnych. Jednak dzięki wielkiemu zaangażowaniu całego zespołu projektowego, kolegów ze sklepów, z biura głównego i z centrów dystrybucyjnych, już w ciągu niespełna dwóch lat udało nam się podnieść ten wskaźnik do tysiąca osób niepełnosprawnych i w kolejnych latach nadal zatrudnialiśmy więcej i więcej. Najnowszym programem, nad którym aktualnie pracujemy, jest stworzenie sieci kobiet. Intencją tego programu jest wspieranie rozwoju osobistego kobiet oraz ich awansu w firmie. Bardzo się cieszymy, że możemy przystąpić do Karty Różnorodności i być w tej społeczności i dzielić się naszą wiedzą i doświadczeniem oraz liczymy na to, że również inni sygnatariusze będą dzielili się tym doświadczeniem z nami.